Siema.
Siema.
Gotowi na dzisiejszy trening?
Jasne, co planujemy robić?
A, myślę, że tak luźno pobiegać.
Super pomysł.
Ruszajmy. Ach, jak ja uwielbiam biegać z rana.
Hej, co wy robicie?
Jak to? Biegamy dla zdrowia i przyjemności.
Mogę do was dołączyć? U mojego dziadka ostatnio zdiagnozowano raka jelita grubego. Boję się, że mnie spotka to samo.
Oczywiście. Jak to się stało? Chętnie posłuchamy.
Wszystko zaczęło się od wizyty u lekarza.
Dzień dobry. Ja przychodzę w takiej sprawie, bo 2 tygodnie temu robiłem badania i przyszedłem odebrać wyniki.
Jakie miał pan wcześniej objawy?
No bo swędzenie w okolicach odbytu, czerwony kał, bóle żołądka, no i nie tylko. No, na początku to zbagatelizowałem, bo to 2 miesiące, no to pewnie coś zjadłem, ale tak teraz to zacząłem się martwić, przyszłem na badania, no i jestem właśnie.
Niepotrzebnie pan to zbagatelizował. Z badań wynika, że ma pan raka jelita grubego. To to. Stąd to krwawienie. Ma pan także polipy oraz stan zapalny jelita grubego. Główną przyczyną jest niezdrowy styl życia. Brak aktywności fizycznej, dieta bogata w tłuszcze nasycone, picie alkoholu, palenie papierosów. Wszystkie te czynniki mogły prowadzić do takich poważnych komplikacji zdrowotnych. Jeżeli nie będzie chciał pan tego leczyć, mogą występować problemy z jelitami, bóle brzucha, zmiany w rytmie wypróżnień, utrata wagi, zmęczenie. To może prowadzić do innych powikłań, jak problemy z trawieniem, krwawienia, a w skrajnych przypadkach nawet do zatorów jelitowych.
Jejku, no ja nie wiedziałem, że takie coś mnie spotka. Myślałem, że wypicie kilku piwek dziennie, zapalenie od czasu do czasu Marlboro to nic złego, a jejku, jejku. Moja wnuczka prowadzi też taki niezdrowy tryb życia. A mój tata umarł tak samo na raka jelita grubego, ale ja to bagatelizowałem. Muszę wnuczkę ostrzec, żeby zmieniła tryb życia, żeby nie cierpiała na stare lata, tak jak ja. <laughs> Może moja wnusia nie pije, nie pali, ale przetworzonej żywności to ona je. Chipsy, hamburgery, pizza. Jeśli ona będzie żyć takim niezdrowym trybem życia, to skończy w szpitalu w wieku 40 lat. To szybciej ode mnie i to o wiele. A jeszcze jej brak ruchu. Ciągle siedzi tylko na telefonie albo na komputerze i gra w jakieś gierki.
Proszę szybko jechać do wnuczki. Ja zadzwonię do pana w sprawie kolejnej wizyty.
Dobrze, dziękuję bardzo. Do widzenia.
Do widzenia.
Ja nie chcę skończyć jak on. Nie chcę w przyszłości cierpieć z powodu raka lub innej choroby. Muszę zmienić swój tryb życia.
Chodź z nami, biegniemy na siłownię.
Ale dobre te chipsy.
Ej, a widzieliście ostatnio tą Kasię, co zaczęła trenować w klubie Adama?
Ale jej dziadek podobno bardzo dużo palił, pił i bardzo niezdrowo się odżywiał.
Zastanawiam się, czy nie brać tej historii na poważnie.
Ej, patrzcie, kto przyszedł na siłownię.
Chodźcie, coś wam powiem. Uważam, że tamta grupa nam się przygląda.
Podejdźmy do nich. Oni tu idą.
Hej!
Hej.
Hej.
Może chcecie dołączyć do naszego klubu?
Ale co nam to da?
Jeśli zaczniecie dbać o siebie teraz, to unikniecie problemów zdrowotnych w przyszłości.
No, w sumie możemy spróbować.
Widziałam, że macie rowery. Zostawmy te chipsy i hamburgery i chodźmy na rower.